Ciężka musi być dola filmu, na którego temat krążą legendy gdzieś od roku, że to był rozchwytywany scenariusz, że dystrybutorzy bili się, kto będzie tutaj miał prawa do niego, do dystrybuowania i zarabiania na nim pieniędzy, że 100% na Rotten Tomatoes, że jeszcze lepiej od kolesia, który zrobił Barbariana. To jest naprawdę ciężko, ponieważ mamy tak wysokie oczekiwania, że przecież nawet dobry film może je zawieść, gdy wyobrażamy sobie, to jest najlepszy film roku, to jest najlepszy horror roku, to jest największy mindfuck roku i tak dalej. No i tak było ze Zniknięciami. Beznadziejne tłumaczenie angielskiego tytułu Weapons, wiecie, broń. W tę stronę. Zniknięcia. Nie, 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 nie. To nie jest The Vanishing. I wreszcie trafił do kin, obejrzałem i muszę wam przyznać, jest naprawdę nieźle. I jeżeli ktoś wam powie, to może być horror roku, jestem w stanie go zrozumieć, co nie zmienia faktu, że tak naprawdę to znakomicie opowiedziana historia, która jest dosyć znana.
Where are our children?
We have a lot of emotional parents here. I think it's best if you keep some distance from this place.
Zniknięcia opowiadają nam historię małego miasteczka, w którym pewnej nocy 17 dzieciaków ucieka, znika, wybiega z domu. O godzinie 2:17 w nocy nikt nie wie, gdzie się podziały, dlaczego zniknęły, kto jest za to odpowiedzialny. Wszystkie uciekają z jednej klasy. Oskarżona zostaje oczywiście nauczycielka, która, to młoda nauczycielka, która je uczy. Zostaje tylko jeden dzieciak w tej klasie. Oczywiście rodzice także podejrzewają nie wiadomo kogo. I my zostajemy wrzuceni w sytuację miesiąc po tych wydarzeniach. I jesteśmy równie zagubieni jak miejscowa ludność, jak miejscowa policja, która nie potrafi znaleźć żadnego rozwiązania dla tej zagadki. Zniknięcia wyreżyserował i napisał scenariusz Zach Cregger, który zrobił wcześniej Barbarzyńców, czyli Barbarian, a który był świetnym horrorem, a który także robił wcześniej komediowe rzeczy między innymi. Także jako aktor, co mnie mega zaskoczyło, bo tą mordkę znałem, patrzę, hej chłopie, ty teraz jesteś twórcą horrorowym i od razu mi się przypomniał Jordan Peele, który także z komedii przeskakiwał. Jest tutaj coś ciekawego, ale on opowiadał w wywiadach, że jedną z najważniejszych rzeczy było sobie, okej, mam jakąś głupią koncepcję, no głupią, mam koncepcję. No dobra, ale dlaczego? No i zaczniemy myśleć. No dobra, ale dlaczego? I ciągle tak budował swój scenariusz, że miał pewien malutki koncept tych właśnie znikających dzieci i zaczął obudowywać to w ten sposób. I film Do tego, w jaki sposób to robi, przejdę na samiutkim końcu. Nie będzie tutaj spoilerów, spokojnie. Ale wybiera bardzo ciekawą formę narracji, którą już widzieliśmy nie jeden raz, że bierze nam kilku bohaterów i opowiada jakąś część historii z ich perspektywy. I każda z tych perspektyw powolutku zaczyna nam dokładać te klocki, chociaż bardzo długo nie wiemy, o co chodzi. Obserwujemy, dlaczego nauczycielka jest taka zestresowana, co robi ojciec, tutaj grany, świetnie grany przez Josha Brolina, jak zachowuje się dyrektor szkoły, jak zachowuje się w końcu sam dzieciak, czy też jak zachowuje się jeden z lokalnych policjantów, grany przez Aldena Ehrenreicha. To jest ten ziomek, który grał Hana Solo i ja muszę przyznać, kurczę, uwielbiam typa, w sensie on był to budowany trochę na taką mega gwiazdę, on nie wyjdzie na mega gwiazdę, ale facet ma znakomitą charyzmę, świetnie się sprawdza tutaj jako taki drugoplanowy typ z problem... Po prostu znakomity, plus jego wąs jako policjant jest także świetny. W każdym razie, film dodatkowo ustawia sobie taką kolejność, że ci bohaterowie, których historię opowiada, niedużo nam podpowiadają. Bardzo długo nie mamy kompletnie pojęcia, o co chodzi. Możemy sobie zgadywać, możemy sobie próbować wymyślić. I nawet możemy wydaje mi się, że część z was może powiedzieć, okej, dobra, to na pewno to. I może nawet jak na końcu wyjdzie, że w miarę zgadliście. Ale dzięki temu, że budujemy to w ten sposób, dodatkowo dzięki temu, że każda z tych małych wewnętrznych historii jest bardzo spójna i ciekawa, to ty nie czujesz, że film manipuluje tobą, tylko że ty jesteś częścią rozwiązywania tej zagadki. Masz troszeczkę taki element, jak mieliśmy ostatnio w Longlegs, że jesteś jak w Milczeniu Owiec, jesteś tym detektywem, który próbuje to rozwikłać, tylko że kurna, tu nic nie ma sensu. Kompletnie nic nie ma sensu. Ale gdy już przychodzi do rozwikłania, do tych ostatnich 20-30 minut, film mocno zmienia napięcie i zaczyna być dużo bardziej naprawdę stresujący dla ciebie jako dla widza. Bo na początku masz nawet momenty, gdzie możesz tutaj się troszeczkę zaśmiać, tu możesz troszeczkę się uśmiechnąć, fajne rozwiązanie, ale dzięki temu, że ty już wiesz, co tutaj zostało zbudowane, co tutaj zostało zbudowane i tutaj, to gdy dochodzimy do tego, ja to właśnie to robię po kolei, żeby niczego nie zdradzać. Gdy dochodzimy do tego finału, to jeszcze go nie ma, już prawie jesteśmy przy nim, to ty już jesteś mega zestresowany, ponieważ zaczynasz myśleć, dobra, dobra, ale co z tą postacią? Ale przecież ta jest tu, o Jezu, a ona przecież myśli to, aaa! I bardzo ładnie reżyser idzie sobie z tobą, ciągnie cię za nosek i na końcu doprowadza do sytuacji, że jesteś mega zestresowany, zanim dojdzie do przepięknego katarzis, ponieważ samo katarzis jest pomysłowe, jest Satysfakcjonujące, w cholerę satysfakcjonujące i ma w sobie mnóstwo ja bym to nazwał Stepheno Kingowością, ale nie używam tego słowa pejoratywnie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ Stephen King często opowiadał bardzo proste historie, które na końcu miały oczywiście, wiesz, wielki wybuch, który często był dla wielu zawodem, ale one doprowadzały do jednego prostego wniosku. I jestem przekonany, że w tej historii, że ta historia cała, Weapons, jest historią, którą King mógłby opowiedzieć, ale opowiedziałby ją całkiem inaczej i moim zdaniem zepsułby 3/4 tego, co tutaj jest. Co mam na myśli? Że jeszcze, jeżeli już widzieliście film, no to w tym momencie wyobraźcie sobie, że słuchajcie tego, co mówię, że zabieram całkowicie tę konsekwencję, najpierw jeden, potem drugi, potem trzeci, potem czwarty głos, czyli perspektywa, czyli to, co było w Rashomonie, tylko daję to opowieść troszeczkę narracyjnie typu od samego początku, albo jestem głosem jednej z postaci dziecięcych przez cały film i obserwuję sobie wszystko, i ty nie masz wtedy tego siły tego, co tutaj zostało uzyskane. Czyli siły tej zagadki, która zostaje rozwiązana, to jest ten element wow, jest to zasłużone. U Kinga pewnie ta zagadka byłaby dużo wcześniej rozwiązana, a potem musielibyśmy z godzinę czekać do tego samego katarzis. Nie wiem, czy byłby to taki sam efekt, aczkolwiek rozwiązanie mogłoby być bardzo, bardzo podobne. Film ten jednak nie działałby tak, gdyby nie, po pierwsze, znakomite aktorstwo. Tutaj Julia Garner gra Justine, mówiłem już o Joshu Brolinie, mówiłem o Aldenie Ehrenreichu. Oni wszyscy wypadają znakomicie, ale to nie tylko to. Film ten prawie nie ma w sobie jumpscare'ów. Dodatkowo często zabiera muzykę, są same dźwięki tego, co się dzieje wokół, nic więcej. Mimo tego, że trwa ponad 2 godziny, to on nie boi się przeciągnąć sceny, przedłużyć sceny, żebyśmy jeszcze bardziej niepokojąco się poczuli, żebyśmy jeszcze bardziej poczuli, że w tym mieście nie wszystko ma sens, ale nie dlatego, że to jest mistyczne miasto, tylko że to jest miasteczko, gdzie ci ludzie nie są idealni. I to jest ważna sprawa, że to nie są idealni ludzie, to są ludzie, którzy popełniają błędy i tak dalej. Miałem skojarzenia z Prisoners kilka lat temu, znakomity film między innymi z Jake'em Gyllenhaalem, tylko że Prisoners było robione jako taki thriller, a tu idziemy właśnie trochę w stronę horroru, który w dodatku jeszcze ma ten element troszkę minimalnie, że daje nam te takie prawie żartobliwe elementy, żebyśmy mogli jeszcze mieć tą zagadkę, zagadkę kryminalną, którą rozwiązujemy, ale z taką lekkością. Czy jednak jest to najlepszy horror tego roku?
Mam problem, żeby tak powiedzieć. Z dwóch powodów. Po pierwsze, ze względu właśnie na to zakończenie, które w gruncie rzeczy pokazuje mi, że historia jest prosta, ale znakomicie opowiedziana. Znakomicie opowiedziana, naprawdę. Oraz ma ten element, no kurczę, ma ten element też troszeczkę George'a Romero albo pierwszego Creepshowu, który też King współpisał przecież, czyli tego elementu makabrycznej zemsty, która wynika z pewnego moralnego zadośćuczynienia. Więc to są tego typu historyjki, które ja bym znał z komiksów takich horrorowych z lat 50. Dlatego ja nie poczułem się tutaj, ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ja się tutaj nie poczułem specjalnie zaskoczony. Ja się świetnie bawiłem, gdy film ciągnął mnie za nos, ale gdy przyszło do revealu, to powiedziałem tak, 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 tego się spodziewałem. Bardzo fajnie to poprowadziliście, bardzo fajnie w trzecim akcie wyjaśniliście dziury, które były w pierwszym, drugim akcie. Powiedziałem, okej, spoko. W sumie ma to rację, że tu nikt by nie zadał tego pytania, więc czemu mieliby nie ufać tej osobie, która tutaj się pojawia? No pełna zgoda. Zatem to po pierwsze, a po drugie, chcę wierzyć, mimo tego, że mamy sierpień, że coś mnie jeszcze zaskoczy. Wciąż nie widziałem Oddaj Bring Her Back, wciąż czekam na Him, który się pojawi. Nie mam pojęcia, jakie będzie polskie tłumaczenie, gdzie producentem jest Jordan Peele, więc może to brzmi naiwnie, ale gdy myślę sobie o najlepszym horrorze roku, to myślę o czymś, co mnie telepało, co mną zmasakrowało. To jest film, który przyniósł mi mnóstwo frajdy w kinie. Ale pytanie jest takie, czy to wystarczy? Bo jestem przekonany, że ktoś może powiedzieć, kurczę, no to jest jeden z najlepszych popcorniaków, jeżeli mogę tak nazwać, horrorów popcornowych tego roku i pewnie tak jest. Jest on oryginalny, jest on świetny w formie, jest przepięknie zagrany, bardzo dobrze nakręcony, ale mam takie lekkie poczucie, jakby mi czegoś brakowało, jakbym oczekiwał, możliwe, że przez te wszystkie informacje z początku roku oczekiwał jeszcze większego wow, twistu, wybuchu, czegoś, co sprawi, podobnie jak w Barbarianie troszeczkę, że albo kochasz go i kupujesz Barbariana w 100%, albo w zero. Mało jest osób, które mówi, Barbarian zajebisty, ale Nie, jest albo kochasz, albo nienawidzisz. I trochę mi tego tutaj brakuje, ale możliwe, że całe to moje narzekanie, no to jest jedna z najgorszych, wiecie, to jest jeden z takich argumentów, który jako krytyk filmowy właściwie to jest klęska urodzaju, tak? Na zasadzie jest bardzo dobrze, ale czegoś mi brakuje. To jest takie zrzędzenie, dostając zajebisty kotlet, zajebistą suróweczkę, sałateczkę, przepiękny napój, a ja mówię, że mi mało. No kurna.
This is where the story really starts.
Zatem skupmy się na tym, że to jest dobry kawał kina, znakomicie przemyślany, co jest mega ważne, jeżeli chodzi o dobry horror, który bawi się twoją perspektywą. W dodatku ma świetnych aktorów i moim zdaniem w momencie, w którym jesteśmy przebodźcowani filmami, które są przeraźliwie przewidywalne, to Zniknięcia są przepiękną odtrutką. Zatem całym sobą polecam. Czy to będzie horror roku? Czekam na wasze zdanie. Piszcie, czy dla was to jest najlepsze, czy są jakieś inne propozycje, które na ten tytuł zasługują, a może coś jeszcze czekamy. Dla mnie ten film nie przebija Grzeszników, więc nie ma szans na ten moment, żeby być horrorem roku. Czekam zatem na wasze zdanie. Piszcie, komentujcie, a my widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.